Zmiany w strukturach Tczewskiego Ratusza i Zakładu Usług Komunalnych. W jego strukturach powstaje nowa komórka.
1 kwietnia, i to nie jest prima aprilis, powstaje Biuro Transportu i Mobilności. Będzie to komórka urzędu, która będzie zajmowała się już nie tylko sprawami rowerowymi, ale również całą komunikacją publiczną, hulajnogami, systemem EVO, czyli można powiedzieć całą tą mobilnością niesamochodową. W ramach tej komórki będzie pracowało łącznie ze mną 5 osób. Nie będą to nowo zatrudnione osoby, tylko będą to pracownicy, którzy dotychczas pracowali zarówno w Zakładzie Usług Komunalnych, jak i w urzędzie. Kwestia zakupu autobusów, funkcjonowania komunikacji miejskiej, wybudowania stacji ładowania, czy też stworzenia nowoczesnego systemu informacji pasażerskiej. To są te zadania, które będą w ramach tej komórki. To jedne z większych zadań inwestycji, jakie czekają nas w najbliższych latach. Organizatorem transportu będzie Gmina Miejska Tczew, urząd, więc układanie rozkładów jazdy, grafików, tego jak funkcjonują poszczególne linie, skarg też na komunikację, wszystko to będzie można zgłaszać do Biura Transportu i Mobilności. Komórka będzie mieściła się w tak zwanym budynku Dom Przedsiębiorcy przy ulicy Obrońców Westerplatte 3, na parterze, tam gdzie obecnie funkcjonuje punkt energii, który będzie w innej części miasta.
Grzegorz Pawlikowski do tej pory odpowiadał m.in. za politykę rowerową Tczewa. Zmiany wejdą w życie z początkiem kwietnia.